Witam Państwa serdecznie. Dziś porozmawiamy o tym, jak dostosować dietę do potrzeb organizmu męskiego. Rzeczywiście mężczyźni, kobiety potrzebują troszeczkę innych składników odżywczych ze względu na funkcjonowanie organizmu. I to dlatego, żeby utrzymać w zdrowiu pracę wszystkich narządów, między innymi też układu hormonalnego. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dopasować dietę do mężczyzn w różnym wieku. Inaczej osoby młode będą się odżywiać, troszeczkę inaczej osoby starsze. I oczywiście jakie suplementy diety warto też stosować, uzupełniając swoją dietę. Pierwsza różnica młodego i starszego wieku to jest zapotrzebowanie kaloryczne. Osoba młoda, młody mężczyzna kalorii potrzebuje więcej niż osoba starsza, no i oczywiście więcej niż kobieta, ze względu na to, że ma inną strukturę, inną budowę mięśni i ma tych mięśni zdecydowanie więcej. A mięśnie to jest tkanka w naszym ciele, która spala troszeczkę więcej tej energii, po prostu ma inny metabolizm. Dlatego mężczyzna potrzebuje dwa i pół do trzech tysięcy kilokalorii w normie. Jeżeli chodzi o osoby, które trenują bardzo intensywnie, jakieś sporty, chodzą na siłownię, albo osoby, które bardzo mocno pracują fizycznie, to trzy i pół, a to i cztery tysiące kilokalorii dziennie potrzebują. Osoba, która jest już starsza, mężczyzna tak już po czterdziestce, tych kilokalorii będzie potrzebował troszeczkę mniej i tu już powinien zwrócić uwagę na te produkty, które spożywa, żeby były o niższym indeksie glikemicznym, żeby sobie nie przesadzić z ilością kalorii dostarczanych w porównaniu do tych kalorii, które są zużytkowane w ciągu dnia. Jeżeli będzie nadmiar tych kilokalorii, nadmiar tej energii dostarczanej, no to będzie się tworzyć tkanka tłuszczowa. A wiadomo, że tkanka tłuszczowa u mężczyzny szczególnie, no, będzie bardzo trudna później do zrzucenia w starszym wieku ze względu na to, że ona wpływa na metabolizm i równowagę hormonów w naszym organizmie. Ogólnie tkanka tłuszczowa na nasze organizmy wpływa i u kobiet, i u mężczyzn. Natomiast mężczyźni muszą pamiętać, że hormony męskie będą przekształcały się w, w hormony kobiece, jeżeli jest zbyt dużo komórek tłuszczowych, bo w nich produkuje się odpowiedni enzym, który właśnie to, za to przekształcenie odpowiada. Tu można od razu wspomnieć o pewnym produkcie spożywczym, który dla czegoś uważa się, raczej to jest napój, który uważa się za napój męski. Chodzi mi o piwo. Wszyscy uważają, że no to alkohol taki męski, może dlatego, że panowie lubią. Ale niestety piwo zawiera w sobie fitoestrogeny.
I piwo powoduje właśnie pojawianie się takich mm, cech u mężczyzny, które są, upodobniają jego do kobiety. Zwróciliście uwagę, kto przesadza z piwem, no to tkanki tłuszczowej jest więcej, ciało wygląda bardziej kobieco, takie okrągłe kształty się pojawiają, duży brzuch, piersi się pojawiają. No raczej panowie nie chcieliby tak wyglądać. Także jeżeli chcą mieć mięśnie, to jednak to piwo powinno iść na bok. I jeżeli mówić o kaloriach, to osoby, które na przykład w młodości trenowały, a później już zaprzestają albo trenują mniej intensywnie, to też powinny pamiętać, że tak po czterdziestym roku życia, nawet chyba się mówi już po trzydziestym roku życia, metabolizm spowalnia o dwa do czterech procent co dekady. Jakby po czterdziestce to już będzie nie cztery, a osiem procent. Po pięćdziesiątce no to jeszcze już będzie nie osiem, a dwanaście procent. Wolniej będzie prze-, przebiegał cały metabolizm i to znaczy, że trzeba mniej spożywać kalorii. Także po pięćdziesiątce panowie już około czterysta kalorii mniej powinny spożywać niż młodzi trzydziestolatkowie. Jeżeli chodzi o białko, ono w, w ogóle w zdrowiu człowieka odgrywa ogromną rolę. Młodzi mężczyźni, szczególnie którzy pracują fizycznie lub uprawiają sporty, trenują, powinny spożywać od jeden przecinek sześć do dwóch gramy białka na jeden kilogram masy ciała. Dzienne zapotrzebowanie. Jeżeli chodzi o osoby po pięćdziesiątce i które już nie trenują tak intensywnie, to powinny spożywać białka może troszeczkę mniej, ale jednak o nim powinny pamiętać. Od jeden i dwa do jeden i sześć grama na kilogram masy ciała. Białko jest bardzo ważne. Ono odgrywa bardzo istotną rolę w ogóle w naszym funkcjonowaniu, bo to nie tylko mięśnie, nie tylko dla mięśni ono jest potrzebne. Białko jest potrzebne, żeby produkowały się przeciwciała, żeby pracował układ immunologiczny, żeby produkowały się enzymy i hormony, żeby regenerowały się nasze tkanki. No każda komórka naszego organizmu z białka się składa, także białko jest bardzo istotne. I tu można z jednej strony stosować w diecie, z drugiej strony suplementować. Jeżeli chodzi o dietę, gdzie takie białko znajdziemy? To jest chude mięso, ryby i owoce morza, jaja, nabiał, rośliny strączkowe. Natomiast warto też pamiętać, że istnieje taki suplement diety jak odżywki białkowe. Młodzież akurat o tym wie, bo jeżeli ktoś uprawia sporty, chodzi na siłownię, chce budować masę mięśniową, no to wiedzą, że takie odżywki białkowe mogą być ogromnym wsparciem. W medycynie Poleca się odżywka białkowa osobom, które są niedożywione, po zabiegach jakichś operacyjnych, przy problemach na przykład z układem pokarmowym, kiedy człowiek nie może spożywać mięso, rybę, jaja. Natomiast w starszym wieku właśnie odżywki białkowe bardzo często też są przydatne. Ze względu na to, że wiele osób po pięćdziesiątym, po sześćdziesiątym roku życia ma niedobór białka w diecie. Mogą być stosowane różne odżywki, bardzo istotne tylko sprawdzać też składy. Bardzo często do, do nich są dodawane konserwanty, albo bardzo często jest dodawany cukier, który akurat potrzebny nie jest. Takim białkiem między innymi też jest kolagen, który też może być suplementowany szczególnie w starszym wieku, bo kolagen jest i dla odmładzania skóry, i dla odmładzania tkanek naszego organizmu, między innymi dla stawów. Jeżeli chodzi o węglowodany, osoba młoda węglowodany potrzebuje, bo to jest też źródło energii, ale węglowodany złożone dodatkowo mają też błonnik. Osoby starsze może powinny zwrócić uwagę bardziej na te produkty z indeksem glikemicznym niższym, natomiast i tak pamiętajcie, że warzywa e, zawierają dużo błonnika, zawierają dużo ważnych składników biologicznie aktywnych. Warto zwrócić uwagę na warzywa krzyżowe, które wspomagają metabolizm estrogenów i utrzymują tą równowagę hormonalną, a dodatkowo zawierają sulforafan, który ma udowodnione działanie antynowotworowe. Do takich produktów należą brokuły, kalafior, kapusta, brukselka, jarmuż, rukola. Oczywiście pamiętać trzeba też o tłuszczach. Tłuszcze trans idą w zapomnienie, niezależnie od tego, w jakim mężczyzna jest wieku, ani młodzi nie powinni spożywać, ani tym bardziej osoby starsze. Natomiast zdrowe tłuszcze, takie jak masło klarowane, oliwa z oliwek, awokado, orzechy, nasiona, być po prostu powinny w diecie regularnie. Tłuszcz, tak samo jak białko, jest potrzebny do produkcji różnych substancji w naszym organizmie, między innymi do produkcji hormonów płciowych. I wybierając różne produkty spożywcze, to powinniśmy też zwracać uwagę, jakie substancje ważne dla zdrowia one zawierają. Tak jak na przykład cynk jest niezmiernie ważny dla mężczyzny. Mężczyzna młody powinien dbać o odpowiednią ilość cynku ze względu na to, że odpowiada on za płodność, za funkcje reprodukcyjne, ogólnie też oczywiście za odporność organizmu. Natomiast osoby w starszym wieku też powinny pamiętać, że jeżeli będzie niedobór cynku, niestety może się rozwinąć przerost prostaty.
A wiadomo, o prostacie ostatnio mówiliśmy, że no w starszym wieku niestety ten problem się pojawia. Także możecie obejrzeć jeszcze to nagranie, jeżeli problem kogoś interesuje, jeżeli już pojawiają się pierwsze objawy, będziecie wiedzieć, co można sobie, jak można sobie poradzić. Natomiast gdzie my cynk znajdziemy? W jakich produktach spożywczych? Ostrygi, owoce morza, pestki dyni, wołowina, jagnięcina, orzechy, nasiona sezamu, kakao, strączkowe, kasza gryczana. Magnez, kolejna bardzo ważna substancja i dla zdrowia układu nerwowego, i dla zdrowia mięśni, i dlatego, by mieć odpowiednią ilość energii. Magnez znajdziemy w orzechach, nasionach, zielonych warzywach liściastych. Witamina D reguluje poziom hormonów, wspomaga układ immunologiczny i odpowiada też za wiele funkcji w naszym organizmie. I witaminę D my znajdziemy w jajkach, w maśle, oczywiście kiedy wystawiamy swoje ciało na słońce. Natomiast no wiadomo, że witaminę D warto suplementować. Kolejny pierwiastek bardzo ważny to jest żelazo. Występuje w czerwonym mięsie, szpinaku, soczewicy. Zapobiega anemii, poprawia dotlenienie wszystkich komórek organizmu. Bardzo ważne też witaminy grupy B, a szczególnie B dwanaście. Z wiekiem niestety gorzej B dwanaście zaczyna wchłaniać się, także tu oprócz stosowania w diecie produktów bogatych w tą witaminę, warto też zwrócić uwagę na ewentualną suplementację. Oprócz tych substancji witaminowo-mineralnych jeszcze raz chcę podkreślić rolę warzyw, owoców i jagód w naszej diecie ze względu na zawartość pewnych substancji, na przykład antyoksydanty, które są zawarte w kolorowych warzywach, owocach, w jagodach i one bardzo mocno pomagają obniżyć stany zapalne w organizmie. To szczególnie jest istotne z wiekiem. Jeżeli chodzi o kwercetynę, jedna z substancji, która też jest dla nas po prostu bezcenna i jest bezcenna dla mężczyzn. To jest mocny flawonoid o działaniu przeciwzapalnym, szczególnie jeżeli występuje zapalenie prostaty. A znajdziemy w cebuli, szczególnie w cebuli czerwonej, w jabłkach, które jeszcze i na mózg, i na funkcje kognitywne też bardzo pozytywnie wpływają. Pamiętajmy też, że błonnik jabłkowy jest jednym z mocnych substancji, które wspomagają florę bakteryjną naszych jelit i pomagają też oczyszczać nasz organizm ze związków toksycznych. Kolejną taką substancją jest likopen, która się znajduje, no najwięcej jest jej w pomidorach, a raczej w przetworach pomidorowych, ale też w arbuzie, papai, moreli.
Moduluje odpowiedź immunologiczną, hamuje rozrost prostaty, zapobiega powstawaniu zmian nowotworowych, a nawet zmniejsza P S A. Także zobaczcie, to są substancje, które się znajdują w pożywieniu. Jasna sprawa, że można suplementować, jeżeli potrzebujemy większej dawki. Ale ze względu na to, że my potrzebujemy dużo różnych substancji, my nie damy rady wszystko suplementować w kapsułkach. Pamiętajmy też, że w suplementach różnie bywa, że też jakieś konserwanty czasami są dodawane, jakieś otoczki do tej kapsułki, które no niekoniecznie nasz organizm potrzebuje. Także są suplementy, które musimy dostarczyć, no bo nie ma innej możliwości. Na przykład witamina D w zimie, no to nie ma opcji, żeby ją nie suplementować. Ale jeżeli chodzi o likopen, to po prostu różnego rodzaju sosy, przeciery pomidorowe najlepiej, żeby były domowej roboty, w nich będzie koncentracja likopenu największa, no bo zwiększa się jego koncentracja właśnie po obróbce termicznej. I takich substancji my możemy przeciwzapalnych dostarczać w dużych ilościach, na przykład kurkuma. Doskonała substancja przeciwzapalna, antyoksydacyjna, też bardzo mocno wspomaga organizm. Można sobie przygotować pastę taką złotą i stosować. Ja o niej mówiłam w filmiku. Możecie to też zobaczyć sobie, jak taką pastę robi się. Po prostu kurkuma, pieprz, masło na przykład klarowane, woda. I my to mieszamy, gotujemy odpowiednią ilość czasu i później łyżeczkę dodajemy do kawy, do herbaty, do kefiru, po prostu do wody, żeby wzmocnić swój organizm. Jeżeli ktoś woli suplement diety, to też można, tylko że trzeba szukać odpowiednie suplementy wysokiej jakości, nie zawierające konserwantów, nie zawierające jakichś sztucznych dodatków. I jeżeli chodzi na przykład o kurkumę, to też o takim jednym produkcie mówiłam, nagrałam nawet cały filmik na ten temat o złotych kroplach, też możecie sobie zobaczyć. Także wybór zawsze należy do człowieka, jakie on ma preferencje. Natomiast zawsze te substancje trzeba dostarczać regularnie i codziennie, a nie tylko wtedy, kiedy jakieś problemy zdrowotne już się pojawiły. No bo wtedy bardzo często rzeczywiście nacisk już jest na suplementację, bo potrzebujemy większych dawek i szybszego działania. Mam nadzieję, że te wskazówki będą użyteczne. Życzę dużo, dużo zdrowia naszym panom, no i oczywiście wszystkim oglądającym. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.